Witam, witam. O, już są dwie osoby. Trzy nagle. Nie, idę zrobić sobie, no, zrobić śniadanie w pracy, ale muszę iść kupić sobie masło w sklepie. Dlatego mam możliwość z wami tutaj na audio porozmawiać. Idę do sklepu, bo to równo 10 jest przerwa śniadaniowa u mnie w pracy. I mam możliwość dać wam trochę informacji puścić. A dwa, od 14 po prostu będę wam zaległe pozdrowienia robić, które miałem wczoraj wam zrobić, ale wczoraj późno wróciłem z pracy. Pierwszy po drugi byłem już zmęczony. Nie miałem siły. I sorry, sorry za to. I'm sorry, jak się mówi. Dlatego mówię, chcę poinformować was na ten temat. Od 14 będę robił pozdrowienia. Możecie non stop zamawiać. Na priv dostajecie wskazówki. A kto chce więcej, ten niech sobie wysyła do mnie. No jest kawał drogi do sklepu mam. Mam do roboty. No ale już, o szczegół. Ja jestem w pracy. Nie wszystko muszę pokazywać, co się dzieje u mnie w pracy albo gdzieś idę. Trudno. Musicie się do tego przyzwyczaić, że nie wszystko mogę wam pokazywać. To jest moja prywatna sprawa, co i jak. Tak mówię. Od 14 zaczynam startować pozdrowieniami. Możecie sobie zamawiać. Tam jest przypięte na górze wszystko, informacje, co i jak. Tylko wystarczy przeczytać, wejść na pri, napisać i od razu dostajecie wskazówki, co macie zrobić. No dobra, uciekam, bo daleko widzę, za sklep będę miał. Trzymajcie się, od 14 są robione pozdrowienia zaległe i te, które zamawiacie pozdrowienia. Trzymajcie się, Benz.